Zobaczcie, jaki stwór. Niezłe, co? Witam ponownie w odcinku o dziwidłach. Teraz aktualnie kręcimy tylko o dziwidłach, ponieważ jest ich kolej wykopków. Tu mamy kolejne dziwidło. Zobaczymy, czy będzie podobnej wielkości. Też zważymy te dziwidło, prawie 6 kg waży. Kto tam nie widział odcinka, to tam podlinkuję, pod filmem oczywiście. I widzę, że tutaj, o, zobaczcie, nawet coś takiego jak odpadnie, to też się przyjąć powinno, bo ma takie oczko tutaj, nie? No i takie coś też się przyjmie, takie malutkie dziwidło. Także trzeba odłożyć, nie wywalać. O, dobra, wykopujemy to, co zostało. To jest trochę ze spóźnionym zapłonem, że one gdzieś tak chyba w lipcu zaczęło dopiero rosnąć. Wow, wow, ale spoko, bulwa ślicznie odeszło. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Takie różowiutkie. Także spoko będzie. To pójdzie na kompost. Teraz zobaczymy, jak podrosła ta bulwa tym razem. Ale myślę, że stawiam, że mniejsza niż tamta, bo bardzo późno zaskoczyła. Tamta zaczęła dużo szybciej rosnąć. No ale zobaczymy, no w sumie. Abym jej nie przekroił. O kurde, a może i po wielkości podobnej. Jeszcze chciałbym spróbować spryskać ją wodą, żeby... O, będzie ta następne dziwidełka. Spryskać wodą w całości, żeby jak to wygląda z odrostami. Mniejsza jest, mówię od razu. Już czuję. O, widzicie? Takie cuda zostają. Dobra, tu zasypiemy. A to opryskam ciśnieniem wody. Zobaczymy, jak te dzieciaczki się trzymają tego bulwiaczka. O, różowe pindolki. <laughs> Dobra, już nie będę rozwijał tematu. O, dziobek jest elegancka. Ale też zważymy ładnie. A może ktoś z Was nie widział, ostatni odcinek był o dziwidle olbrzymim. Udało mi się pierwszą bulwkę. Znaczy dopiero urodziło po tym 5 czy 7 latach. No musiałbym zobaczyć, kiedy to było. A ja zapominam potem i tak o. Ale jest tych odrościków pełno.
Widzicie, jak to śmiesznie wygląda? Jak to rodzi młode od góry i w ogóle korzenie puszcza od góry i obtacza roślinę. O, takie coś pod spodem to się... To jest poprzednie. Z tego co wiem, to jest poprzednie dziwidło, bo to się odradza na nowo. O, widzicie? To jest normalnie roślina dziwoląg. Mega dziwoląg. Ona oplata roślinę, jaka dziura tutaj po prostu w koło z góry. Dlatego musi być dużo głębiej posadzona. Co najmniej te 20-15 cm. Zobaczcie, jaki stwór. No powiedzcie, że to nie jest stwór. A jak wygląda w sezonie, to możecie zobaczyć sobie wpisując dziwidło riviera stalewiak. A dziwidło olbrzymie stalewiak też zobaczycie. Bo mam z nasion. No śmiesznie to wygląda. To wszystko to są kolejne dziwidła. Także można sobie nasadzić tego sporo. Dobra. Zważymy to całe. Powiedzmy, że z tymi odrostami. Chociaż ile te tam odrosty, bulwki, nie wiem jak to nazywać. Ile to tam waży? Pewnie prawie jak nic. No tamto jednak jest dużo większe. No ale tak jak mówiłem, dużo szybciej ruszyło z wegetacją. A te nie. Dobra, kasujemy. Są zera? Są zera. No tak 2 kilo 3 stawiam mniej więcej. No ile dokładnie? 2 kilo 170. A zobaczymy jeszcze dzisiaj tamto. Po wysuszeniu, po oblaniu. O, już włożyłem, już się trochę połamało. Trzeba będzie podrywać te odrościki. No i teraz co? Wysuszam takie bulwy i trzymam w piwnicy. Na razie ciepłej. Potem można dać do piwnicy, jak trzymacie ziemniaki na przykład, gdzie jest 3, max 5 stopni. I to też da radę bez problemu, nie? No to już jest kaban. Naprawdę. No wczoraj miało około 6 kilo, no to chyba się dzisiaj nic nie zmieniło. Kurde, pobrudzę tylko wagę. Ale umyję zaraz. Dobra. No jest 0. Haczyk. Jedziemy do góry. Ile? No, coś takiego wyszło. 5,5 wczoraj więcej pokazało. Nie wiem, worek był większy czy co. No ale ponad 5 kilo jest. Czyli 7 kilo dziwidła. Ale to jest nic, słuchajcie. Kolejny film pewnie wpadnie tutaj, gdzie jest łopata. Tu jest szereg dużych pałczych. Tego to będzie w kilogramach dopiero. <laughs> Zobaczycie. To będzie kosmos normalnie. Bo będę miał tego, myślę, tak z 20-30 kilo, tak strzelam, nie? No ale tak powinno być. No, także trzeba będzie teraz powysuszać to. Macie tu jedno, tu jest drugie malutkie dziwidło.
Te korzonki można poobrywać bez problemu. Sadzoneczki na przyszły rok będą. Cyku pyku. O, odrywacie normalnie jak ziemniaki. I to wszystko się poprzyjmuje. Wszystko, co ma różowy dziobek, coś takiego, to normalnie będzie rosło. Nawet taki maluśki, zobaczcie. Takie coś. Takie coś, rozumicie? Wpiszcie rozumicie w komentarz, nie wiem, tam cokolwiek. Ale w ogóle to jakieś takie pokieroszowane, nie? Że jakbym to poodcinał, to wszystko sadzonka. No ale ja nie odcinam. O, tu stara bulwa jeszcze taka, zawsze taki przygnitek jest. Wiem, że się udawało też przezimować niektórym, ale to nie może być za bardzo. One chyba do minus 10 wytrzymują, czy tam 12 w gruncie. Jak się nie mylę, jak dobrze pamiętam. O, widzicie, następny. Także tak to wygląda. Dobra. Tyle. Trzymajcie się. Do następnego filmu.
<laughs> Dobre, nie? Kurde, rośnie jak na gównie, że tak powiem. Dużo koksu. W sumie ogólnie krowi to kupa. Też koks. O i tutaj jeszcze pyk. Zapach? Grzyby leśne.